Kilkadziesiąt złotych. Tyle kosztuje najprostszy czujnik tlenku węgla. To urządzenie nie tylko pozwala nam na spokojny sen, ale także może uratować życie w wyniku zagrożenia zaczadzeniem. O bezpieczeństwie w okresie grzewczym opowie dzisiejszy gość, młodszy brygadier Wojciech Chojnowski z mysłowickiej Straży Pożarnej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Może zanim zaczniemy rozmawiać o czujkach tlenku węgla, proszę mi powiedzieć, skąd bierze się ten czad?
No, tlenek węgla jest elementem nieodłącznym w naszym otoczeniu. Cały czas też pojawia się podczas procesu palenia. Produkcja tego tlenku węgla potęguje się, jeżeli mamy mało, mało dopływu świeżego powietrza bogatego w tlen. Wtedy proces palenia jest uboższy i zamiast tworzyć się dwutlenek węgla, tworzy się tlenek węgla, który jest bardzo agresywny i niebezpieczny. I w czasie, gdy będziemy się w takim pomieszczeniu znajdować, on łączy się z komórkami przenoszącymi tlen w naszym organizmie, no i człowiek się dusi. Dlatego też, żeby wyeliminować te zagrożenie, trzeba zadbać o przeglądy urządzeń grzewczych, przewodów kominowych. Zadbajmy o to, wzywając kominiarza, który przeczyści porządnie przewód kominowy, sprawdzi prawidłowość podłączenia, czy nie doszło do uszkodzenia przy podłączeniu do przewodu kominowego i czy jest właściwy napływ powietrza do procesu palenia w danym pomieszczeniu, gdzie się znajduje na przykład kominek czy piec węglowy, żeby się właśnie ten tlenek nie wytwarzał. Natomiast gazownik przyjdzie, sprawdzi szczelność instalacji gazowej, a serwisant od pieca gazowego zajmie się konserwacją i przeglądem pieca gazowego, ponieważ podczas procesu palenia w piecu gazowym też tworzy się osad powodujący zwiększanie się produkcji tego tlenku węgla. No i trzeba dbać o te przeglądy i konserwację.
Dlaczego mówimy, że czad to cichy zabójca?
Dlatego, że on oszukuje wszystkie nasze zmysły, jego nie widać, nie słychać, nie czuć. Czasami niektórzy ludzie mówią, dzwonią i mówią, że widzę albo czuję tlenek węgla. To nieprawda. Tlenek węgla jest bezwonny, bezbarwny, nie słychać, nie widać, nie czuć. I my nawet nie wiemy, czy nawet tutaj, kiedy znajdujemy się w tym pomieszczeniu, czy jesteśmy bezpieczni, czy nie ma tlenku. I dzięki tylko takiej czujce, która w tej chwili czuwa nad naszym bezpieczeństwem tutaj w studiu, widzimy, że na wskaźniku jest 0. Ale jeżeli pojawi się tlenek węgla, taki jak tutaj mam demonstracyjny, to ta czujka to wykryje. Tutaj mamy czujkę tlenku węgla, która wskazuje, że jest 0. Mamy tutaj tlenek, więc żeby było bezpiecznie i nic nam się nie stało, więc tą czujkę włożę do woreczka.
Szczelnie go zamknę i podam do tego woreczka tlenek węgla i będzie można obserwować, czy tlenek węgla widać. Jak widać, wypełnił się woreczek tlenkiem węgla i no wiadomo, że tutaj się znajduje w środku sensor, który potrzebuje chwilę czasu na przeanalizowanie tego otoczenia, w jakim się to znajduje. Więc zanim zostanie ten tlenek węgla wykryty, chwilę czasu musi upłynąć. Ale to nie jest jakiś bardzo długi okres czasu, żeby się coś tragicznego, wielkiego wydarzyło. Mamy, załączył się, nie wiem, czy widać na wskaźniku, ale wyświetla, że jest w tej chwili 268 ppm tlenku węgla i poziom cały czas rośnie, już mamy 300. I proszę bardzo, czy widać tlenek węgla? Nie. A wagowo on jest taki sam jak powietrze. A ten dźwięk, który tu słyszymy, on będzie tak długo pikał, dopóki nie zareagujemy. I to jest czas, aby wstać, otworzyć okna, przewietrzyć, ewakuować wszystkich z mieszkania na klatkę schodową i zadzwonić po straż pożarną.
Co roku w okresie jesienno-zimowym prowadzicie jako Straż Pożarna takie akcje informacyjne dotyczące właśnie pożarów w mieszkaniach, w domach, a także zatrucie tlenkiem węgla. Pomimo tego do tego dochodzi. Czy taka czujka może nam uratować życie?
Oczywiście, no pamiętajmy o tym, że nasz dom to jest nasza strefa bezpieczeństwa. To jest miejsce, gdzie mamy się czuć bezpiecznie, komfortowo, być zrelaksowani i rano wstać zdrowi i szczęśliwi. A żeby móc dopełnić tego pełni szczęścia, no to trzeba zadbać. No zazwyczaj dbamy o to, żeby mieszkanie było zamknięte, zabezpieczone przed złodziejami, ale zapominamy czasami właśnie o takim złodzieju życia, jakim jest tlenek węgla. Więc dokładnie i podczas snu, żeby coś stało na straży naszego bezpieczeństwa, to właśnie jest taka czujka tlenku węgla, która ustawiona na przykład w sypialni na łóżku, na szafce przy łóżku, czy w przedpokoju, będzie stała na straży, że jeżeli wykryje jakiś tlenek, obecność tlenku węgla, załączy się i nas obudzi.
Szczególnie podczas snu.
Kiedy się załączy i włączy się dosyć przeraźliwy dźwięk, no to wiadomo, że coś się dzieje i musimy podjąć jak najszybciej stosowne działania, żeby...
Nie jesteśmy w stanie nie usłyszeć tego dźwięku, jest dosyć uciążliwy.
Jest dosyć, mogę zademonstrować.
Można zademonstrować?
Na pewno jak się słodko śpi, to taki dźwięk powinien każdego wybudzić.
Najlepszy budzik.
I po to on jest taki ostry i dosyć przeraźliwy, żeby nas wybudził na czas.
Przy jakim stężeniu już się może załączyć?
Już przy stężeniu 50 ppm, jakie się pojawią w danym pomieszczeniu, ta czujka się załączy.
Kto powinien zadbać o taką czujkę? Czy tylko ci, którzy mieszkają w budynkach, gdzie no są te instalacje gazowe? Czy też warto też pamiętać o czujce dymu być może, bo przecież do pożarów też dochodzi w miejscach, gdzie na przykład mamy tylko prąd.
Zgadza się. Pożar w mieszkaniu w każdej sytuacji, w każdym momencie może powstać. Niekoniecznie musi to powstać od urządzenia grzewczego, ale od wadliwie działającego urządzenia energetycznego, których bardzo dużo mamy w mieszkaniach, ostatnio coraz więcej. Więc same zwarcie może nie zdąży jeszcze tak szybko spowodować powstanie ognia, ale już pojawi się ten dym. No i kiedy będziemy spać, no to też możemy zadbać o takie bezpieczeństwo, bo również oprócz czujek tlenku węgla mamy czujki, tak jak tutaj mamy zaprezentowane, dualną, która wykrywa tlenek węgla i dym, a również indywidualną tylko dla dymu. Takie czujki owszem można kupić i na pewno będziemy czuć się o wiele, wiele bezpieczniej w domu.
Jeżeli już będziemy świadkami zaczadzenia i będziemy chcieli pomóc osobie podtrutej, w jaki sposób można jej pomóc?
Proszę Państwa, no pierwsza żelazna zasada. Jeżeli wiemy, że się załączył czujka tlenku węgla, to pierwsze, co musimy, no, starać się nie oddychać w tym pomieszczeniu, tylko jak najszybciej otworzyć okna na oścież, żeby jak najwięcej świeżego powietrza z zewnątrz dostało się do mieszkania, do środka. Starać się przewietrzyć i pomagać ewakuować się tym osobom, pozostałym lokatorom z tego mieszkania na zewnątrz, żeby wyjść z tego mieszkania nawet na klatkę schodową i tam na klatce schodowej czekać na przybycie służb. No i oczywiście należy pamiętać, żeby zadzwonić pod numer 112, numer ogólnoratowniczy.
Sezon grzewczy trwa już, już końcówka drugiego miesiąca. Ile do tej pory mieliście zgłoszeń? Może w tym roku, ale też można pokazać skalę od zeszłego roku.
Sezon grzewczy w tym roku, no to na razie mamy potwierdzone dwie interwencje związane z potwierdzoną obecnością w mieszkaniu tlenkiem węgla. Jednej osobie udzielaliśmy pomocy. Natomiast w ubiegłym roku było to 17 interwencji i 42 osobom udzielaliśmy pomocy medycznej związanej właśnie z podtrucianiem tlenkiem węgla. <clears throat> Więc ta skala zjawiska nadal występuje. Natomiast są takie sytuacje, gdzie się załącza czujka tlenku węgla i ostrzega. Więc ci ludzie mają czas na bezpieczne ewakuowanie się i nie odnoszą poważnych skutków podtrucia tlenkiem węgla.
Na rynku znajdziemy wiele modeli czujników, które różnią się od siebie ceną, ale też różnymi funkcjami. Ja dzisiaj sprawdzałam w sieci, taka najtańsza, bez jakichś oczywiście rozbudowanych funkcji, kosztowała około 40 zł wraz z przesyłką. Oczywiście są droższe, są też takie powyżej 100 zł i tak dalej, bo są rozbudowane. Czy wystarczy nam taka najtańsza czujka, czy jednak lepiej troszkę zainwestować i mieć tą pewność?
Proszę Państwa, przed zakupem czujki tlenku węgla to proponuję, żeby się zapoznać dokładnie z opinią. Internet jest pełen różnych opinii na temat różnych produktów. Najtańsze nie gwarantują największego bezpieczeństwa. Pamiętajmy, że też to jest urządzenie, o które też czasami trzeba dbać, bo nikt nie czyta pewnych rzeczy, bo po co instrukcja, tak? A w instrukcji znajduje się wiele informacji, między innymi na temat żywotności sensora, który to tlenek węgla wykrywa. Te najtańsze czujki mogą mieć żywotność tego sensora na przykład rok. No więc co roku wydawać 40 zł, a czujka innego producenta może mieć od 7 do 10 lat żywotność.
Nie ma sensu.
No więc tu już trzeba się zastanowić nad takimi rzeczami. Dlatego warto wziąć i poczytać informacje na temat danego produktu. W sieci na pewno znajdą Państwo wszystkie takie niezbędne informacje, zwłaszcza że na stronie tam, gdzie są sprzedawane, na stronach producentów, znajdują się w wersji elektronicznej opisy tych czujek i można tam wyczytać tego rodzaju informacje, czy one mają zabudowane w sobie na stałe baterie, czy mają wymienne baterie, ile czasu ma żywotność ta czujka, ponieważ niektórzy właśnie na to nie zwracają uwagi, a tutaj na przykład mamy taki przykład przedstawiony, gdzie mamy informację, ile czasu jest żywotności ma ta czujka i wpisujemy sobie, kiedy ona została pierwszy raz uruchomiona. I od tej daty, jak minie 7 lat, no to wiadomo, że już nie opłaca się nic więcej z tą czujką robić, trzeba zakupić nową. Natomiast pamiętajmy jeszcze o tym, że taka czujka, która ma baterie normalne, no trzeba też dbać o to, żeby je wymieniać.
Sprawdzać, pamiętać, wymieniać.
Dlatego, że czasami bywa tak, one sygnalizują również o tym, że trzeba wymienić baterię. To jest wszystko opisane w dokumentacji.
I poza tym są takie przyciski testowe do testowania czujek. Więc wystarczy przeczytać taką instrukcję, zobaczyć i dowiedzieć się, co takie piszczenie oznacza. Bo czasami bywa tak, że my jesteśmy wzywani, bo się czujka załączyła, a jak przyjeżdżamy, to się okazuje, że no po prostu trzeba wymienić baterię.
Bateria. Szkoda waszego czasu, czas jest cenny. Także pamiętajmy o przeglądach instalacji grzewczej, pamiętajmy też o zakupie i sprawdzaniu czujek tlenku węgla i bądźmy bezpieczni tej zimy.
Dokładnie.
Bardzo dziękuję za spotkanie. Moim i Państwa gościem był Wojciech Chojnowski z Mysłowickiej Straży Pożarnej.